Dawaj, Paweł będzie machać.
Słuchajcie, wyjdzie razem idzie dwóch i my tu dwóch. Do góry weź, po co tak nisko Paweł trzyma?
Cześć na dworzu, fotografię. Był, był, widziałem. Widziałem. Widziałem.
Wszystkich serdecznie do sali. Tutaj kończymy nasz orszak. Dziękuję wszystkim, którzy byli, ale mówię, jeszcze żeśmy nie skończyli. Także mówię, zapraszam na górę. Tam już jest przygotowany gorący bigos, jak i również ciasto. Także serdecznie prosimy, wejdźmy do środka.
W niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Pobłogosław, Panie Boże Wszechmogący, te dary, które będziemy spożywali. Dziękujemy Ci za Twoją łaskawość i prowadź nas swoją drogą zbawienia. Prosimy o to przez Chrystusa, Pana naszego. Smacznego!
Ty, nasza choinka jeszcze stoi?
Ja niestety pierwsza.
Dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Osioł patrzysz, służą przy żłobie, przy żłobie, uczą, uczą delikatnej osobie, osobie. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Pastuszkowie z podarunki przybiegli, przybiegli, koło szopę o północy obiegli, obiegli. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Anioł pański sam ogłosił te dziwy, te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Anioł pański kuraciki wycina, wycina, to pociecha dla człowieka jedyna, jedyna. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Raz, dwa, trzy. Już Maryja Jezu ręka pobiła, pobiła, skąd wesele i pociecha stąpiła, stąpiła. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże i nodyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem.
Przepraszam wujek, nie widziałem.
I ona, i ona.